Cześć kochani!
Cześć!
W ogóle powinnam mieć patent na to. Powinnam sobie ten ruch opatentować, słuchajcie, <laughs> bo każdego vloga Was tak samo witam. Dzisiaj będzie o moich nieudanych stylizacjach, które miały miejsce nie tak dawno temu, bo słuchajcie, zanim się pojawiłam na kanale YouTube, miałam swojego bloga i właśnie mój blog niedawno obchodził, nie zrobiłam oficjalnych urodzin, no trudno, piąte urodziny. Słuchajcie, 5 lat już ponad jestem blogerką. Tak, to jest spory szmat czasu i słuchajcie, 5 lat
Jezu, 5 lat ci już robię zdjęcia na tego bloga. Znaczy dłużej ci robię, ale na tego bloga 5 lat.
długo, Karola, długo i patrz, nie pozabijałyśmy się, lubimy się, szanujemy. Widzicie, da się. To się mówi, że się nie da z kobietami pracować, absolutnie się da. My jesteśmy tego przykładem, aczkolwiek dużo, <laughs> dużo tutaj daje Karoliny cierpliwość. Tak, bo jest cierpliwą dziewczyną. Słuchajcie, ale dobra, stylizacje. Stylizacje, wysłałam Ci maila, Karola, otwierasz, nie? I pierwszą, otwórz na razie tylko pierwszą. Słuchajcie, stylizacje z bloga, które są naprawdę nieudane. Nie wiem, co tam autorka, czyli ja, miałam na myśli, tworząc te stylizacje. Naprawdę nie wiem, zaraz wrócimy do nich. Ale to są rzeczywiście większość tych stylizacji z pierwszego roku działania albo drugiego. Nie będziemy przedłużać, przejdźmy od razu do pierwszej stylizacji Karola, ta 10 sukienek nie tylko, 15 nie tylko na plażę.
15 cukierek.
Słuchajcie, no zamysł vloga jest, bloga tego wpisu jest bardzo fajny. Ale słuchajcie, i teraz co tu się zadziało w ogóle? Co zadziało się? Zadziało się to, że założyłam sobie taką zwiewną sukienkę na plażę, taką tunikę, bo to taka tunika, Karola, prawda? I do tej tuniki, słuchajcie, zwiewnej na plażę dopasowałam buty na obcasie.
Tak.
Wprawdzie z odkrytą piętą, ale nadal są to buty na obcasie, zakryte z przodu, no z tyłu z otwartą piętą i te buty do takiej zwiewnej sukienki na lato nie powinno się było zestawić. Do tego wszystkiego musiałam dopasować dokładnie w kolorze torebeczkę, żeby torebeczka zgadzała się z bucikami. To teraz ja Wam mówię, słuchajcie, że tak nie musicie robić, że te czasy, kiedy torebeczka pod buciki ma się zgadzać idealnie, czarny, czarny, biały, biały, czerwony, czerwony, to nie, to już te czasy minęły. Prawda, Karola? Dobrze mówię?
Prawda. No ale to jest stylizacja sprzed 5 lat, jak tak patrzę.
Możemy? No jest to stylizacja, słuchajcie, sprzed 5 lat, jedna z pierwszych. Ten kolor chabrowy jak gdyby okej, no ale po prostu te dobranie tej torebki idealne do tych butów i do tej sukienki,
Znaczy ta sukienka ogólnie jest ładna.
Jest ładna, Karola, gdyby ją zestawić z głupimi klapkami i koszem słomkowym, to już by jakoś bardziej zagrało.
Z klapkami. Tak.
Ale nie, ja musiałam do tego założyć obcasy, ledwo mi dupsko zakrywa, za przeproszeniem. I słuchajcie, i do tego wszystkiego, Karola, jak się przyjrzysz na zbliżeniu, może nie będziesz widziała, a może zobaczysz, bransoletki i te, słuchaj, tatuaże złote na ręku. No co myślisz o tych tatuażach złotych?
A faktycznie.
Jak nastolatka, słuchaj. Jakbym miała 14 lat albo je mniej.
Oj, no moda była taka wtedy akurat.
Pamiętasz?
Te złote tatuaże to było coś.
Była moda. To było coś, słuchajcie. I teraz tak, w tym wpisie polecam sukienki, zwiewne sukienki na plażę. I teraz przelećmy je. I teraz ja Wam mówię.
Żadnej bym nie ubrała.
Nie, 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 <laughs> nie.
Dobra, jedna biała.
No ta ostatnia, ta Nelly ładna jest. Jedna z ostatnich, Nelly. Nie.
No mi się bardziej ta pod Nelly podoba, ta Top Secret. Taka zwykła, klasyczna biała, przedostatnia.
Przedostatnia. A no dobra, no dobra, ta jest świetna, rzeczywiście ta jedna bym taką założyła i taką też bym założyła na plaży.
Tak, no to też.
No to słuchajcie tak, z 15 zwiewnych sukienek założyłabym dwie. <laughs> Czyli tak mi się pozmieniało, jeśli chodzi o gust modowy i zapewniam Was, że pozmieniało mi się na lepsze. Karola, co się śmiejesz? Na gorsze mi się pozmieniało?
Nie, na lepsze, ale się śmieję z tej sukienki, którą wybrałaś.
No. Nie, no w ogóle te sukienki, nie, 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 nie. Może trzeba zdjąć ten wpis na blogu. Zresztą podlinkujemy, to możecie sobie dokładnie wszystko tam obejrzeć. Także na pewno nie, słuchajcie, taka tunika na plażę z butami na obcasie. To mówimy nie. Karola, idziemy dalej. Słuchaj, wchodzisz w Gmaila i klikasz drugą stylizację.
Już kliknęłam i pamiętam tą stylizację.
I ja też doskonale pamiętam tę stylizację, bo to była jedna z pierwszych współprac. To chodziło chyba o walizkę, bo tutaj jest tak bardzo mocno ograna.
Tak.
I słuchajcie, tutaj co tu się porobiło? Tu znowu musi być zagrane, muszą być zagrane różowe konwersy do różowej torebki. Słuchajcie, nie wiem, po co ja kupiłam tę torebkę, bo ją miałam dwa razy, między innymi raz na tej stylizacji. To jest Trussardiego torebka.
Ja tam się bardziej zastanawiam, po co kupiłaś te konwersy.
Tak. Ja już ich nie mam oczywiście. Znaczy ostatnio gdzieś one leżały i mówię, nie, no nie będę w nich chodzić. Gdzieś już tam chyba je oddałam. A zobaczcie ile lat, bo to który to był rok, Karola? 2015.
15.
To było dokładnie po chwilę po założeniu vloga, bo pamiętam, że w połowie kwietnia założyłam. Nie wiem, po co mi były te konwersy. Wiesz, no one też nie wyglądają tragicznie, ale Ale nie.
Ale walizkę masz fajną.
Ale walizkę mam fajną, bardzo dobrej jakości, tak.
Ja też.
I słuchajcie, najlepsze...
Zobacz! Kupiłam po tobie walizkę.
Widzisz? Zainspirowałam Cię.
No oczywiście.
No oczywiście. A jaki to kolor wziąłaś?
No taki sam.
Też różowy. A widzisz, cudownie. Słuchajcie, i teraz tutaj Karola, przyjrzyj się uważnie na zbliżeniu, to widać. Ta bluzka z tymi latającymi mężczyznami. Ten top.
Mężczyznami?
Tak, jak ja mogłam w ogóle taki podkoszulek założyć? Widzisz, że to są mężczyźni latający?
O, faktycznie.
No błagam Was, no. No błagam Was, no, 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 no nie wiem, no. I skąd jest ta bluzka w ogóle, ten t-shirt? Medicine, okej, bo on taki młodzieżowy.
W ogóle nie pamiętam tego.
No a jednak.
Mnie bardziej dziwi ta narzutka.
Ta narzutka też taka.
Tu z przodu krótsza, z tyłu dłuższa. Nie lubię takich rzeczy.
Nie, nie wygląda to dobrze. Karola, to nie jest...
Ono wygląda bardzo tanio i w ogóle ta stylizacja wygląda tak tanio i totalnie nie w twoim stylu.
Tanio wygląda. Wygląda tanio, prawda?
No nie. Ja jestem totalnie na nie.
No nie.
Jeszcze tamto można by było uratować, gdyby się zmieniło buty, bo sukienka była naprawdę fajna.
Tak, to tutaj nic nie uratujecie.
To tutaj mi się nic nie podoba, jedynie ta torebka spoko, ale do czegoś innego.
Dokładnie. I słuchajcie, jedyne co mi się w tym wpisie podoba, to nie, no tak, bo one są, słuchajcie, przerobione jeszcze takimi filtrami sprzed 5 lat, to teraz to wszystko poszło bardzo do przodu, zresztą widzicie po moich ostatnich stylizacjach.
Zdjęcia fatalne.
Natomiast Karola, muszę przyznać, że te moje pozowanie wcale nie jest złe na tych zdjęciach.
Nie, jest spoko, bardzo.
Jest spoko, takie modelkowate.
Zresztą ja pamiętam, że tam miałyśmy w ogóle też piękne światło.
Tak, tak.
Ja pamiętam, że tam...
Dużo szkła, tak.
Tak.
Musimy tam powtórzyć kiedyś, jak będziemy mieć jakieś takie właśnie działania, lotnisko, chociaż to pewnie nie prędko, to by było super. Słuchajcie, podoba mi się, coś mi tu dzwoni na iPadzie, nie szkodzi. Podoba mi się, tak, tylko to jak pozowałam. Wszystko inne jest do wymiany, tylko ta walizka zostaje, jest ok. Idziemy dalej, słuchajcie, trzecia stylizacja, to ja też nie wiem o co tutaj. Karola, ta czerwona sukienka zamiast małej czarnej. Klikasz w to?
Tak, już jestem, już przeglądam.
I teraz słuchajcie tak, ja już mówię, po pierwsze ta sukienka wygląda ultra mega tanio. I niestety ta sukienka taka była. Sugar free. To nie był dobry, to nie był dobra decyzja, jeśli chodzi o tą sukienkę. Ona była z jako słabego materiału. Ale mi się wtedy strasznie ta sukienka podobała, strasznie. Ale wiecie, co mi się tutaj nie podoba? Zestawienie czerwieni z czarnym.
Nie, to...
Karola, no, czerwony i czarny razem. Co o tym sądzisz?
Mi się jeszcze jedna rzecz bardzo nie podobała.
Mów. Co?
Miałaś bardzo kiepski stanik do tej sukienki.
A ja chciałam eksponować ten stanik, wiesz?
Pamiętam, ale no niestety.
Ale on, zobacz, jakieś mam rozpłaszczone piersi na boki.
No właśnie.
No umówmy się, no.
Jakby był inny stanik, to byłoby naprawdę, myślę, że dużo lepiej.
Tak?
Że tak.
Bo ten stanik jest...
Nie. Nie, no masakra, jak ja mam...
<laughs>
Nie moje piersi, ja mam całkiem niezłe, rzekłabym nawet. Słuchajcie, no i ta czerwień i czerń, nie wiem, nie podoba mi się takie połączenie kolorów. No mam jakiś z tym problem, Karola. A ty? Czerwony i czarny lubisz? Razem?
Nie przepadam za czerwonym, tak ogólnie.
A, w ogóle, tak, rzeczywiście, bo ty nie masz nic czerwonego. Ja uwielbiam czerwony. Wyglądam na tej... Ładnie, jakoś tak młodo wyglądam na tych zdjęciach.
Bo na ostatnim zdjęciu wyglądasz przepięknie.
Prawda?
Mhm.
Kurczę, jakoś tak ładnie i tylko ta czarna kreska na oku i wszystko.
Oczywiście ta przeróbka nie jest...
No nie, nie, słuchajcie, bo to są retusze sprzed 5 lat, bo tutaj widzę, że był grany retusz.
Ja się jeszcze uczyłam wtedy.
Chyba się wtedy jeszcze uczyłaś. Natomiast jeszcze trzeba zwrócić na jedną uwagę, że jakiś taki mam brzuszek pociążowy. <laughs> Widzisz? Chociaż talię mam.
I za dużo, i trochę za dużo bronzera na policzkach.
Ej, za dużo zdecydowanie bronzera na policzkach, on wychodzi strasznie mocno i tutaj o.
Na pierwszym zdjęciu to widać, jak masz taką linię tutaj przez...
Tak! Za mocno. Za mocno i za tanio. Słuchajcie, jedynie torebka pożyczona, wiem, że to było chyba Marc Jacobs, pożyczona od mojej...
To się fajnie?
Nie, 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 od mojej takiej kuzynki, która bardzo fajnie gra.
A.
No i słuchajcie, później znowu zrobiłam przegląd sukienek. Weź ty tam pojedź, Karola.
No dobra.
Jezus Maria. Nie, nie, nie.
No żadna.
No żadna, no żadna. Słuchajcie, nie. Czyli kolejna nieudana stylizacja, aczkolwiek ja wyglądam ładnie na tych zdjęciach, mimo że Karola jeszcze się uczyła <laughs> retuszu. Ładnie wyglądam. No niby szczupło, tylko właśnie to chyba było jakoś tak trochę po ciąży, jeszcze nieogarnięte, przycięty tu but. No nie, nie, nie łączcie dziewczyny czerwonego z czarnym. Tak nie do końca. Nie, nie, nie. Słuchajcie, idziemy dalej. Idziemy dalej do Karola, ta cała na czarno, nie? Wtedy wjeżdżam ja, czarna plama, słuchajcie.
A ja pamiętam tą stylizację.
I teraz słuchaj, Karola. Widzisz te frędzle między nogami na pierwszym zdjęciu? Ta spódnica w ogóle była nieudana. Ja w niej źle wyglądałam. Widzisz, ja jej nawet nie wyeksponowałam na tych zdjęciach, bo coś z nią nie było tak. I teraz słuchaj, tam spódnica. Widzisz te rękawiczki w połączeniu z ilością tych bransoletek? No przecież tam wszystkiego jest za dużo. Za dużo. Jak już zakładam takie rękawiczki, no to już sobie powinnam podarować te bransoletki, które są bardzo piękne notabene, ale
Tak, tu masz rację. Tak. Ale co mi się na przykład bardzo podoba, w sumie tego nie pamiętam, pierwszy raz widzę cię z taką rzeczą, to podoba mi się na szyi twój czoker.
tak, tak. Ta tasiemka, tak, tak, czoker, tak, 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 bo wtedy były modne, Karola.
Tak, ale naprawdę fajnie wyglądasz. Spódnica faktycznie, gdyby wymienić spódnicę, zdjąć rękawiczki, to byłaby naprawdę fajna stylizacja.
Tak. Zostawić te bransoletki i ta torebka też ujdzie, tak.
Tak, w ogóle ta torebka jest bardzo fajna.
Fajna, no. To wszystko byłoby tak, tak. Troszeczkę tutaj
Dawno cię nie widziałam w tej torebce.
za dużo teatralnie, nie wiem, gdzieś na pewno mam ją schowaną.
No jest fajna. Chodź, ja bym chodziła.
Pauliny Szedel, polskiej marki.
Ogólnie, kochani, tutaj dzieje się za dużo. Mam mocny makijaż, mam ten mocny czoker, mam te rękawiczki mocne.
Za dużo, tak.
Cała jestem na czarno, więc jestem chodzącą czarną plamą. Nie, nie, słuchajcie.
Ale ta spódnica fatalna, fatalna.
Fatalna jest. Ja ją pamiętam, że mi to w ogóle, w sensie na mnie ona dobrze nie wyglądała. No i w ogóle te frędzle między nogami to nie jest dobry pomysł.
Znaczy ja pamiętam, że ona mi się podobała wtedy.
Okej.
Ale...
Ale nie wyglądałam w niej dobrze. I tu jest, słuchajcie, prawda, Karola, ja dopowiedziałam tę prawdę, którą Karola miała w głowie.
Nie, nie, nie.
<laughs> I za mocny makijaż zdecydowanie do takiej mocnej stylizacji.
Ale ten czoker na szyi bardzo fajny.
Tak. Okej, i słuchajcie, i ostatnia, słuchajcie, jest to najnudniejsza i najgorsza, może nie najgorsza, ale najnudniejsza stylizacja na blogu, słuchajcie. No to jest jakieś totalne nieporozumienie, słuchajcie. Oczywiście zestawienie kolorów jest jak najbardziej lubię, bo ja nawet ostatnio na Instagramie moim mówiłam, nie lubię różu z szarością, ale szarość na przykład z bielą, szarość z błękitem, tak. I tutaj zestawienie kolorystyczne jest dobre, absolutnie tak, ale wszystko inne jest złe. Masz to, Karola?
No mam, przeglądam.
Słuchajcie, nie no Karola, no błagam.
Znaczy powiem tak, no to jest po prostu nudno, no.
No jest tak nudno.
To nie jest źle, bo jakbym tak spotkała ubraną na ulicy dziewczynę, kobietę, to nie pomyślała, no nie pomyślałabym, że jest blogerką modową, ale nie pomyślałabym też, że jest źle ubrana.
To nie pomyślałabyś, że jest blogerką modową, no proszę cię. <laughs>
Dobrze jest ubrana, ale jest bardzo nudno ubrana.
Nudno, słuchajcie, no bo jest tak, zwykła błękitna bluzka, pamiętam, że ona była dobrej jakości, do naprawdę takiej spódnicy, no nawet 5 lat temu nie powinnam już takiej chodzić, bo to jest spódnica dla nastolatki, Karola, ta szara, nie?
Nie, ty masz takie nogi, że możesz w takich spódnicach chodzić.
Mówisz? Torebka Michael Kors, żeby była pełna jasność, nie jest torebką moją, jest pożyczoną do zdjęć, bo ja oprócz saszetki Michaela Korsa to nie mam nic, jeśli chodzi o torebki, bo buty lubię, a torebki nie, to już wiecie. Słynny zegarek, który kiedyś nosiłam, a którego teraz nie założę, bo zakładają wszyscy. I słuchajcie, broni się tutaj w tej stylizacji absolutnie moja kurtka jeansowa Orsay, o której mówiłam 100 razy tutaj. I widzicie, już ją miałam i chodziłam w niej w 2016 roku. I w ogóle ten naszyjnik Swarovskiego, ten kamień taki, wiesz, Karola, nie wiem. Hashtag no nie wiem. I słuchaj, na koniec te kapcie buty.
No te kapcie chyba najgorsze w tym wszystkim.
Nie, słuchajcie, te kapcie po prostu nie bardzo. Może takie białe jakieś tenisówki albo jakieś takie adidaski by się przydały, ale tutaj niekoniecznie. No i słuchajcie, to jest ostatnia z stylizacji, którymi się nie mogę pochwalić. Karola, która najgorsza z tych wszystkich pięciu?
No.
Wydaje mi się, że chyba ta z czerwoną sukienką.
Ta z czerwoną sukienką. Do tej pory pamiętam, jak ją tu robiłyśmy na balkonie, na tarasie.
No ja też.
No dobrze, słuchajcie, która najgorsza, która najlepsza. Jak chcecie jeszcze sobie obejrzeć więcej tych zdjęć, jak to kiedyś Karola pstrykała mi zdjęcia i filtrowała je, retuszowała.
Całe szczęście, że...
Że te czasy są za nami, naprawdę teraz jak retuszujemy, to minimalnie, delikatnie i kolory Karola też już podciąga tak delikatniej.
Tak. Ale w ogóle... Delikatnie.
Więc staram się jak najmniej przy tych zdjęciach, aczkolwiek wiem, no inne dziewczyny przerabiają zdjęcia tak, że czasem ciężko je rozpoznać, a na przykład jest taka jedna blogerka, influencerka, którą na przykład bez obmawiania, ale słuchajcie, no ona jest naprawdę duża, ta dziewczyna, a robi się na rozmiar mniejszy ode mnie na zdjęciach, albo na mój rozmiar.
Mhm.
A Karola wie, o kim mówimy i jak gdyby takim retuszom mówimy nie. Bo słuchajcie, bo to jest naprawdę niefajne, wiecie, no kurczę, później spotykacie taką osobę na ulicy i what, wiesz, z rozmiaru, słuchajcie, 46 na 38, no to nie. Jak retuszować zdjęcia, to słuchajcie, delikatnie, oczywiście te zdjęcia Wam mają się podobać, bo to jest, nie wiem, Wasz Instagram, Wasz blog, żeby było ładnie, estetycznie, tak jak chcecie, ale kurczę, no nie przerabiać tak maksymalnie zdjęć, albo że ja twarzy nie potrafię rozpoznać danej celebrytki, bo jest tak pozmieniana. Więc tak ostrożnie z tym. Napiszcie w komentarzach, która stylizacja najlepsza, która najgorsza. Karola jeszcze się zgłasza.
Bo ja jestem ciekawa, co by było, jakbyśmy tak za 5 lat zrobiły sobie taki przegląd.
Prawda? Zobaczymy. Aczkolwiek te nasze ostatnie, Karola, stylizacje, Patrycji Aryton, Olsen, dla Celbeso też ładne, no to nam wyszły.
Mm.
Wszystko możecie sobie zobaczyć u mnie na blogu, podlinkowuję pod vlogiem. Bardzo dziękujemy. Jeśli się podobało, to łapki w górę, która stylizacja najgorsza? Dajcie znać w komentarzu i żegnamy się. Pa!
Pa!